Witamy w kolejnym odcinku Bohaterów Historii. Tym razem będziemy opowiadać o tajemniczym mistrzu Andrzeju, czyli mistrzu, który był odpowiedzialny za budowę ratusza w Toruniu. Najprawdopodobniej to właśnie on był odpowiedzialny oraz był twórcą kamienicy Eskenów, w której znajduje się Muzeum Toruńskie. Mistrz Andrzej urodził się na pewno wcześniej przed tysiąc trzysta siedemdziesiątym rokiem. Figurował w dokumentach źródłowych jako budowniczy miejski w Toruniu od tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego drugiego roku, czyli już mniej więcej w wieku około dwudziestu dwóch lat pełnił bardzo ważną funkcję w Toruniu. Funkcję miejskiego budowniczego pełnił nie dłużej niż do roku tysiąc czterysta siedemnastego. W tym roku pojawia się kolejna informacja, że mamy nowego mistrza budowniczego w Toruniu, Jakuba. Nie jest niestety znane pochodzenie Andrzeja oraz data jego zatrudnienia, dokładna data zatrudnienia w Toruniu. Z przekazów źródłowych wynika, że od tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Andrzej był właścicielem domu przy ulicy Mostowej, a dom ten sprzedał w tysiąc czterysta dziewiętnastym roku. Śmierć mistrza Andrzeja nastąpiła najpewniej około roku tysiąc czterysta dwudziestego, ponieważ właśnie w tym roku znajduje się informacja, zapis źródłowy o podziale majątku dokonanym przez żonę właśnie mistrza Andrzeja, więc na pewno musiał już w tysiąc czterysta dwudziestym roku nie żyć. Mistrz Andrzej około tysiąc czterysta, tysiąc czterysta roku na prośbę Rady Miasta Gdańska rada ta rozstrzygnęła spór mistrza Andrzeja z czeladnikiem murarskim, a spór ten był związany z niechęcią mistrza Andrzeja do czeladników niemieckich i, zaręto, i jednocześnie z niechęcią czeladnika do pracy z Polakami. Odnotowano także kilka zapłat dla mistrza Andrzeja w źródłach. Wiemy, że na przykład w tysiąc czterysta siódmym roku odebrał on jedną grzywnę, dziesięć skojców i siedem denarów za pracę przy kościele Świętych Janów, a dwa lata później za swoją pracę otrzymał udział w wyprawie na zamek w Bobrownikach. Przypuszczalnie mistrz Andrzej pracował również przy budowie kaplicy w kościele Świętego Jana.
Mistrz Andrzej, jak uważają historycy Artur Semrau oraz Eugeniusz Gąsiorowski, uważają, że to właśnie on jest odpowiedzialny za wzniesienie w Toruniu ratusza staromiejskiego. Jednym z potwierdzających to argumentów jest zbieżność dat zakończenia budowy ratusza z zakupem domu przez mistrza Andrzeja, czyli rok tysiąc trzysta dziewięćdziesiąty dziewiąty. Świadczy to o tym, że właśnie mniej więcej w tym samym czasie mistrz Andrzej musiał otrzymać dużą sumę pieniędzy, właśnie historycy przypuszczają, za wykonaną pracę przy ratuszu. Zdaniem Eugeniusza Gąsiorowskiego mistrz Andrzej był również twórcą domu rodziny e, Hutfeldów na rogu ulicy Ciasnej i Łaziennej, gdzie dzisiaj znajduje się muzeum, a dom ten nazywamy domem Eskenów, widoczny na fotografii. Ratusz w Toruniu właśnie. Obecny kształt ratusza zawdzięczamy właśnie szeroko zakrojonej inwestycji prowadzonej pod koniec czternastego stulecia, prowadzonej w stylu gotyckim i według historyków właśnie budowniczym był najprawdopodobniej mistrz Andrzej, a przywilej budowlany wystawił, wystawił wielki mistrz krzyżacki Konrad von Fallenroth w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym trzecim roku. Nie jest dokładna e, znana data zakończenia budowy ratusza, ale historycy przypuszczają, że jest to około rok tysiąc trzysta dziewięćdziesiąty dziewiąty. Aby mógł powstać nowy ratusz w Toruniu, właśnie ten w stylu gotyckim, wyburzono wówczas stare budynki handlowe, pozostawiając jedynie wieżę. Dokonano połączenia funkcji administracyjnych, handlowych, sądowniczych w jednym budynku, co było rozwiązaniem unikalnym w ówczesnej Europie. W naszym materiale postanowiliśmy właśnie zdigitalizować ratusz w Toruniu, pokazać, jak dzisiaj wygląda ratusz zaprojektowany, wybudowany przez mistrza Andrzeja. Tak jak wspomniałem, mistrz Andrzej odpowiedzialny był również za budowę dzisiejszego Domu Eskenów, czyli Muzeum Toruńskiego, a na początku szesnastego wieku kamienicę właśnie kupiła rodzina Eskenów. Od jej właśnie nazwy ma nazwę ta budowla. Eskenowie mieszkali w tym budynku przez około dwieście lat. W tysiąc siedemset trzecim roku kamienicę kupił Samuel Schindler, a w kolejnych latach tak naprawdę zmieniali się właściciele tego budynku. Dom Eskenów stał się klasycystycznym spichlerzem zbożowym, a w latach osiemdziesiątych właśnie budynek wyremontowano i umieszczono w nim Muzeum Historii Torunia. W naszym cyklu Bohaterowie Historii pokazujemy różne postacie, postacie bardzo dobrze znane oraz te nieco mniej znane, na przykład mistrz Andrzej, budowniczy ratusza w Toruniu i domu Eskenów. W ten sposób staramy się Państwa zachęcić do poznawania dziejów naszego regionu. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania.